Materiały dotyczące walk 10. Brygady i w ogóle wszystkich jednostek, które na południu Polski walczyły. I w trakcie tych moich poszukiwań tych materiałów natknąłem się na bardzo ciekawe informacje, które ukryte były w tak zwanych wnioskach odznaczeniowych. Co to były w ogóle wnioski odznaczeniowe? Oczywiście są to przyznane osobom walczącym w walkach wrześniowych medale. Medale za odwagę, medale za bohaterstwo, medale za współpracę z kolegami. Tak się składa, że 10. Brygada Kawalerii wycofała się na Węgry praktycznie w kompletnym stanie, czyli wszystkie praktycznie jednostki poza kompanią Vickersów wycofały się na Węgry. Oczywiście 10. Brygada Kawalerii walczyła również we Francji, walczyła w Anglii i wnioski odznaczeniowe zostały wypełnione już w Anglii. I one właśnie, tak jak wspominam, dotyczyły żołnierzy, tego prostego żołnierza, który walczył w tych oddziałach, i dzięki tym wnioskom odznaczeniowym możemy poznać po prostu poszczególne historie poszczególnych żołnierzy. Wydaje mi się to wyjątkowo ciekawe, stąd też postanowiłem dzisiaj Państwu tutaj zaprezentować te wnioski odznaczeniowe żołnierzy, którzy walczyli w Skrzydlnej. Zachowało się dosyć dużo wniosków odznaczeniowych z Dywizjonu Rozpoznawczego 10. Brygady Kawalerii i także zachowały się wnioski dotyczące walk w Skrzydlnej. Tu macie Państwo pokazany taki przykładowy wniosek odznaczeniowy. Ja go podzieliłem jakby na dwie części. To jest oczywiście kartka A4. Ten wniosek odznaczeniowy był wypełniony przez dowódcę Dywizjonu Rozpoznawczego, czyli majora Ksawerego Święcickiego. Taki typowy wniosek zawiera oczywiście informację, jakiej klasy medal został nadany. Były to zazwyczaj krzyże walecznych bądź też krzyż Virtuti Militari piątej klasy. Mamy oczywiście nazwisko osoby, która ten medal otrzymała, jaki był jej przydział, jej funkcja. Oczywiście tutaj mamy także jeszcze poniżej czyn, jaki został tutaj wykonany, na podstawie którego zostało przyznane to odznaczenie. No i oczywiście opinia samego majora Święcickiego, który opisuje dane czyny. W bitwie pod Skrzydlną, tutaj nie wiem, coś mi się ponakładało, później, o, w bitwie pod Skrzydlną mamy, proszę Państwa, przyznanych 5 orderów Virtuti Militari piątej klasy, które zostały przyznane Pięciu osobom. Pierwsza osoba, tu niestety nie jest to widoczne dobrze, nie wiem czemu, to podporucznik rezerwy Józef Bielatowicz. Jest to człowiek, który zginął w bitwie pod Skrzydlną, a odznaczył się wyjątkowym heroizmem, ponieważ zaatakował niemiecki atak, który wychodził z lewego skrzydła i właśnie pluton podporucznika rezerwy Józefa Bielatowicza udaremnił przedarcie się Niemcom i pozwolił na spokojne odejście dywizjonu rozpoznawczego do tyłu. Plutonowy Bronisław Chojnacki był zastępcą drużyny pionierów i on wysadzał mostki w Skrzydlnej, czyli w momencie, kiedy Niemcy nacierali od strony południowej, wtedy w ostatniej chwili zostały przez niego odpalone ładunki saperskie. Podporucznik rezerwy Kazimierz Eustachiewicz, zastępca dowódcy plutonu, był tutaj, ratował także sytuację, ratował pluton porucznika Nowickiego i on sam z CKM-em pozwolił także na bezpieczne wycofanie się tego plutonu. Starszy wachmistrz Roman Siemiński był dowódcą plutonu motocyklistów, który wycofał się także, który pozwolił na wycofanie się oddziałów dywizjonu rozpoznawczego. Mamy tutaj także dowódcę czołgu rozpoznawczego TKS, kaprala Józefa Suma, który wykazał się także bohaterstwem, ponieważ przystąpił do kontrataku ze swoją tankietką i tankietką kolegi i pozwolił na odetchnięcie jednostkom, które walczyły tutaj w Skrzydlnej, dając możliwość po prostu jakby uporządkowania swoich formacji. Mamy także, proszę Państwa, odznaczenia w postaci krzyży walecznych i tutaj zostało odznaczonych 9 żołnierzy, którzy brali udział w bitwie. Pierwsza z osób, które tutaj Państwo widzicie, to jest ułan Roman Zarzycki, który poległ w bitwie. Został odznaczony krzyżem walecznym po raz pierwszy i po raz drugi. Jego śmierć była taka troszeczkę nietypowa, ponieważ on wybiegł przed szereg, postanowił zdobyć niemiecką broń, która tutaj znajdowała się na przedpolu i niestety z powodu tej brawury zginął. Czyli gdyby został na pozycji, wtedy być może uratowałby swoje życie. Bardzo ciekawą postacią tutaj także, która została oznaczona krzyżem walecznych, to jest kapral Jan Kida, którego Państwo widzicie na pozycji trzeciej. To była osoba, która starała się uratować porucznika Bielatowicza, który był ciężko ranny w rękę i starał się go wyewakuować na swoich plecach. Niestety okazało się to niemożliwe. Niemcy rzucili granatem i niestety Bielatowicza Zabili, natomiast gdzie udało się wycofać do tyłu. Wachmistrz Henryk Miller była to osoba, która była dowódcą drużyny CKM i tenże człowiek doprowadził do rozbicia tych oddziałów rozpoznawczych, które wdzierały się w postaci właśnie cyklistów i kawalerii od strony południowej na przedpola Skrzydlnej. Z osób, które zostały tutaj odznaczone, wydaje mi się, że warto jeszcze wspomnieć o plutonowym Zygmuncie Szałkowskim, o którym zaraz będę mówił w kontekście pojazdu opancerzonego, który brał udział tutaj w walkach w Skrzydlnej. Wachmistrz Franciszek Zmroczek był także czołgistą. Dowodził on plutonem czołgów, który prowadził rozpoznanie na kierunku Dobrej i kierunku Jodłownika. Dzięki temu rozpoznaniu i dzięki walkom, które stoczyła tutaj grupa Franciszka Zmroczka, nie doszło do odcięcia dywizjonu rozpoznawczego w okolicy Szczyrzyca, także mógł dywizjon rozpoznawczy się spokojnie wycofać w kierunku Grabia. Wachmistrz Wacław Szczeniowski i kapral Zygmunt Kurzawa brali udział w tym wypadzie, w rozpoznaniu plutonem motocyklistów w kierunku na Dobrą. Brali udział oni w walce, w której, tak jak Piotr wspominał, zginął jeden z naszych motocyklistów, którego losy staramy się tutaj jakby odszukać. Wspomniany przeze mnie plutonowy Zygmunt Szałkowski dowodził tym nietypowym pojazdem, który znalazł się tutaj w dywizjonie rozpoznawczym, a więc czołgiem TKSD, czyli można powiedzieć działem samobieżnym, które zbudowane było na bazie ciągnika artyleryjskiego C2P i dwie sztuki tego typu broni były w dywizjonie rozpoznawczym. Jeden z tych czołgów został rozbity, prawdopodobnie koło cmentarza w Skrzydlnej, a wniosek odznaczeniowy, który udało mi się tutaj odnaleźć, dotyczy właśnie tego wydarzenia. Otóż Niemcy rozbili artylerią ten ciągnik artyleryjski i dowódca tego wozu, plutonowy Szałkowski, zdemontował działko Boforsa, które tutaj Państwo widzicie, które było bardzo cenne dla oddziałów wszystkich polskich w czasie 1939 roku. Zdemontował to działko, wycofał je do tyłu i dalej brał udział w walce już w plutonie strzelców. Przy okazji jakby analizowania tego wniosku odznaczeniowego udało mi się prawdopodobnie skompletować całą załogę wozu, ponieważ osoby, które były świadkami tego czynu, dzięki któremu Zygmunt Strzałkowski dostał Krzyż Walecznych, to były osoby, które jakby stanowiły załogę wozu, czyli kierowca Józef Kubala, ułan Michał Kardasiński obsługiwał działko, a amunicyjnym był ułan Stefan Mędrek. Oni także zostali odznaczeni Krzyżami Walecznych, ale już za późniejsze wydarzenia. I tu, proszę Państwa, przechodzimy od wniosków odznaczeniowych, które jakby były tym elementem związanym z przeszukiwaniem archiwów, do badań terenowych. Badania terenowe prowadziłem także z kolegą doktorem Piotrem Sadowskim. I tutaj jest wspomniana przez Piotra wcześniej tankietka. My gromadzimy od pewnego czasu zdjęcia pokazujące sprzęt 10. Brygady i przez kilka ładnych lat udało się nam skompletować wiele zdjęć właśnie tego wozu, który tutaj Państwo widzicie. Czyli tankietki takiej znajdującej się na poboczu drogi, przy której Niemcy bardzo chętnie robili sobie fotografię. Nas to bardzo zainteresowało, szczególnie z tego względu, że ci niemieccy żołnierze, którzy tutaj się przyglądają, to są właśnie strzelcy górscy, czyli mieliśmy świadomość, że czołg ten został rozbity gdzieś na trasie walk wrześniowych tutaj w okolicy Beskidu Wyspowego. Nie wiedzieliśmy jednakże gdzie. Dopiero jakby sytuacja się rozwiązała w momencie, jak uzyskaliśmy dwa zdjęcia, które pokazały nam troszeczkę szerszą perspektywę. Kluczowym elementem tutaj jest to, co Państwo widzicie, czyli to wzgórze z lasem. Wiedzieliśmy, że musimy dokładniej poszukać miejsca zniszczenia tego wozu pancernego. Piotr wpadł na znakomity pomysł, żebyśmy pojechali śladem właśnie 3. Dywizji Górskiej. Wsiedliśmy w samochód, wzięliśmy mapę, wzięliśmy zdjęcia i pojechaliśmy trasą w kierunku Jodłownika. No i niemiecki dziennik działań bojowych to już tak, to jeszcze też był dodatkowy element, który jakby nam to tutaj ułatwił. I co się okazało? W okolicy Jodłownika okazało się, że ten krajobraz już jest podobny. Jak dojechaliśmy do Mstowa, okazało się, że właśnie to jest to miejsce. A więc w Mstowie ta tankietka została stracona. Jest to w związku z tym wiadomo już, że jest to tankietka, która pochodziła z dywizjonu rozpoznawczego, brała udział w walkach o Skrzydlno. W toku naszych dalszych działań okazało się, ja może jeszcze Państwu tutaj pokażę następny slajd, który pokazuje właśnie to miejsce dokładnie, jak ono dzisiaj wygląda. Proszę popatrzeć, mamy to wzgórze, mamy ten las, który tutaj jest charakterystyczny. Oczywiście inaczej zupełnie okolica dzisiaj wygląda, jest to tutaj czyste pole, natomiast zgodnie z relacjami świadków rzeczywiście takie zarośla tutaj pierwotnie były.
Dotarliśmy, proszę Państwa, do okolicznych mieszkańców, do państwa Mazanków, którzy opowiedzieli nam całą historię tego wydarzenia. I okazało się, że także u nich w zabudowaniach zachowały się części, zachowały się koła, zachowały się elementy opancerzenia właśnie tej tankietki. Chciałbym tutaj serdecznie podziękować państwu Mazankom, panu Stanisławowi, jednemu i drugiemu, bo tam było dwóch Stanisławów i pani bodajże Genowefa, która nam opowiedzieli nam dokładnie o tej sytuacji. Zgodnie z tą relacją ten polski czołg zdefektował, a więc była sytuacja taka, że czołg się zepsuł i nadjeżdżające jednostki niemieckie, które oni zobaczyli, czyli załoga dwuosobowa tego wozu, spowodowała, że zdemontowali karabin maszynowy i uciekli w kierunku wschodnim. Natomiast czołg został przejęty przez niemieckie jednostki. Tutaj jest mapa narysowana przez właśnie Piotra Sadowskiego, pokazująca zakres działania tych tankietek. Polskie tankietki z dywizjonu rozpoznawczego rozpoznawały tutaj teren wokoło Szczyrzyca. Chodziło o to, żeby nie dopuścić do ataku niemieckiego na tyły dywizjonu rozpoznawczego w Szczyrzycu. I właśnie ta jedna z tych tankietek tutaj patrolowała prawdopodobnie ten teren. W momencie, kiedy żołnierze nasi zorientowali się, że wychodzi na nich szpica niemiecka, zawrócili i tam niestety doszło do defektu tankietki. Załoga, tak jak mówimy, jarem uciekła na zewnątrz. Dostaliśmy także ciekawą informację, że kierowca tego czołgu był mieszkańcem okolicy Leszczyny. To było dla nas bardzo ciekawe, że w załodze, która tutaj walczyła, był człowiek z okolic. I to, proszę Państwa, wydawało się, że to jest koniec całej opowieści dotyczącej tego wydarzenia. Jednakże historia nam sprawiła dużą frajdę, ponieważ badając wydarzenia wrześniowe w Sobolowie, dotarliśmy do emerytowanego nauczyciela historii, który w swoich zbiorach miał wspomnienia osób mieszkających w okolicach, które brały udział w kampanii wrześniowej bądź też były świadkami tego typu wydarzeń. No i okazało się, że niejaki Ludwik Kowalczyk, kapral Ludwik Kowalczyk, który mieszkał w Woli Wieruszyckiej, opowiedział dokładnie tą samą historię. Czyli okazało się, że mieszkaniec nie Leszczyny, ale Woli Wieruszyckiej był kierowcą tego czołgu. My to po prostu przeczytaliśmy jakby od drugiej strony I okazało się właśnie, że mamy kierowcę tego czołgu, czyli to, o czym opowiadał pan Stanisław Mazanek, że była to osoba z okolicy, okazała się prawdą. Co więcej, dotarliśmy do córki pana Ludwika Kowalczyka, która dzisiaj miała tutaj z nami być, niestety nie była w stanie dotrzeć, która opowiedziała nam tą historię od strony ojca. Okazało się, że tankietka została uszkodzona, ponieważ prawdopodobnie zgasł silnik, zalały się świece i niestety oni nie mogli odpalić tego wozu. W związku z tym jedyne, co mogli zrobić, widząc nacierających Niemców, po prostu uciekli, biorąc ze sobą karabin maszynowy. Po kapralu Ludwiku Kowalczyku nie zachowało się wiele pamiątek. Jedyne zdjęcie, które tutaj Państwo widzicie, to jest zdjęcie powojenne. Ale podczas rozmowy z panią Wandą Sionko, czyli córką pana kaprala Ludwika Kowalczyka, ona wspomniała mi, że miała kiedyś w swoich zbiorach zdjęcie ojca, który ze swoimi kolegami z drugiego batalionu pancernego z Żurawicu, gdzie on przechodził szkolenie wojskowe, miał takie zdjęcie pod drzewami. Ja wracając do domu przypomniałem sobie, że ja takie zdjęcie w swoich zbiorach mam. Okazało się, że dokładnie są to zdjęcia pochodzące z 1937 i 8 roku i w momencie, jak zrobiłem skan pani Wandzie i przesłałem, ona mówi: tak, ojciec tutaj jest na zdjęciu, to jest właśnie ten człowiek. Czyli historia zatoczyła koło. Okazało się, że zidentyfikowaliśmy nie tylko jednostkę, z której pochodziła ta tankietka, ale także udało się dowiedzieć, kto był jej kierowcą i okazało się jeszcze, że w swojej kolekcji właśnie posiadam właśnie zdjęcie kaprala Kowalczyka. Mamy, proszę Państwa, jeszcze jedną historię, o której już wspomniał tutaj Piotrek Sadowski, a więc mamy temat żołnierza, który jest pochowany na cmentarzu w Dobrej. Żołnierz, który opisany jest oczywiście na grobie jako nieznany. My już wiemy, że jest to kapral rezerwy Śluza bądź Siuza, który dołączył pod koniec sierpnia do dywizjonu rozpoznawczego. I tutaj w tej notatce, która znajduje się w Księdze Zmarłych, mamy taką adnotację: Poległ za Polskę, zastrzelony przez patrol niemiecki. To się dokładnie zgadza z informacjami, które mamy od świadków, że patrol motocyklistów, który podjeżdżał do Porąbki, zatrzymał się przed wzgórzem i tenże żołnierz, z tego co wiemy, poszedł do strumyka nalać sobie wody do manierki. I tam go niestety zastrzelili Niemcy. Od tego zaczęła się cała potyczka tutaj na granicy Skrzydlnej i Porąbki.
Część żołnierzy pozostała poza tym nieszczęśnikiem, udało jej się wyewakuować i byli oni w stanie powstrzymywać niemiecki napór. Natomiast ten nieszczęśnik został pochowany w Dobrej. Będziemy chcieli przy pomocy być może jeszcze jakichś archiwaliów dotrzeć do tego, żeby dokładnie wiedzieć, kto to był ten człowiek, żeby uhonorować jego udział tutaj w bitwie pod Skrzydlną. Z mojej strony to tyle. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.